Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ten odcinek będzie niejako ad vocem poprzedniego odcinka live, w którym niestety przez problemy techniczne nie udało mi się pokazać Wam wyników badań mojej gleby oraz planu nawożenia. Dlatego w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób interpretuję badania gleby, które przyszły do mnie z O S H R oraz w jaki sposób buduję swój plan nawożenia. Ok, zacznijmy sobie najpierw od badań gleby i jak interpretuję te badania. Wykonuję je od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już trzeci raz, i dopiero po tych trzech latach mogę wyciągnąć pewne wnioski z nawożenia mojego trawnika. Pobieranie próbek, badania wykonuję przed sezonem wegetacyjnym, czyli przed zastosowaniem jakichkolwiek nawozów. To bardzo ważne, żeby zobaczyć, jaki poziom właśnie tych pierwiastków znajduje się w glebie. Jeżeli chodzi o pH, to właściwie nic nie udało mi się przez te trzy lata zrobić. Po początkowo optymistycznym, optymistycznej wiadomości, że z siedem cztery zszedłem do siedem dwa, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku znowu zobaczyłem siedem cztery. Myślę, że te zero przecinek dwa punkta to też jest jakiś margines błędu podczas tych badań, ale także dostarczyłem około trzynastu ton piasku w jesiennym piaskowaniu, więc ten piasek niejako mógł także wpłynąć na podwyższenie tego pH. Nie są to wartości jakieś skrajne, są one wysokie, ale nie jest to osiem, więc jeszcze czuję się tutaj dość swobodnie. Oczywiście muszę zwracać ogromną uwagę na wszystkie działania, żeby tego pH jeszcze nie podnosić. Jeżeli chodzi o azot, to optymalne wartości wiosną oceniłbym na te dwadzieścia pięć, trzydzieści do czterdziestu. Jest to niemożliwym, żebyśmy mieli poziom azotu na poziomie sześćdziesięciu czy stu dwudziestu jednostek. Więc tutaj rosnący ten azot w glebie, mimo że ostatnie nawożenie było wykonywane bodajże w listopadzie, czy tam w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jest no, więcej tego azotu. Bardzo się z tego cieszę, nie ma go za dużo, jest tyle, ile powinno być, ponieważ stosuję więcej nawozów organicznych, które wolniej rozkładają się i są pobierane przez rośliny wtedy, kiedy one potrzebują, także nie chcę tutaj Cieszę się, że nie mam tego azotu wiosną bardzo dużo, mam go optymalnie. Tyle, że trawa ma z czego funkcjonować w momencie, kiedy te temperatury idą nieco w górę. Natomiast jeżeli chodzi o pleśń śniegową, to uważam, że ten poziom azotu na poziomie trzydziestu sześciu jednostek jest w porządku. Fosfor. I to jest pierwszy pierwiastek, z którego zaczynam wyciągać właśnie wnioski po tych trzech latach, bo staram się go unikać w nawozach, ponieważ wiem, że jeżeli przesadzimy z fosforem, będzie ciężko go zbić. Jest to jeden, jeden z pierwiastków, pierwiastków, które są mało mobilne w glebie, nie jest wypłukiwany za bardzo i to powoduje, że albo właściwie jest wypłukiwany, ale nie jest tak intensywnie pobierany przez trawę, więc poziom fosforu ciężko jest zbić. I tutaj zbliżam się do granicy trzydziestu czterech. Możecie zwrócić uwagę, że gdzieś to stało przez te dwa lata, teraz zwiększyłem. Jest to spowodowane tym, że zostawiam sporo ścinek trawy, które zawierają fosfor i potas, więc na pewno zostawiając trawę dla trawnika, poziom fosforu będzie nieznacznie rósł. Dlatego będę go starał się unikać w nawozach. Oczywiście nie, nie da się uniknąć dużych ilości, czy też w ogóle nie da się uniknąć fosforu w nawozach, bo często w, właśnie w nawozach wieloskładnikowych jakieś części fosforu się znajdują. Ale tam, gdzie mogę, będę starał się obniżać właśnie poziom fosforu, bo mam go, on wraca do mnie naturalnie z mm, ściętą trawą. Podobnie jest z potasem. Też tutaj możecie zobaczyć, że właściwie co roku jest coraz większa ta ilość potasu i to też jest za sprawą ścinek, więc też będę unikał potasu. Natomiast jeżeli chodzi o, o ten wynik tutaj dwieście osiemdziesiąt cztery, uważam, że on jest mocno, mocno przesadzony, ponieważ właśnie w tym listopadzie, październiku zastosowałem nawóz ze sporą ilością właśnie potasu i ten potas po prostu, jak wegetacja się zatrzymała, nie został pobrany przez rośliny, więc jest w bardzo dużej ilości dostępny teraz w glebie wczesną wiosną i realnie, realnie w trakcie sezonu, jeżeli nie będę dokładał tego potasu zbyt dużo, to będzie mi się ten poziom utrzymywał, myślę, że na poziomie tych dwustu, dwustu z groszem. No, zobaczymy w przyszłym roku, ale jeżeli chodzi o potas, też będę starał się ograniczać jego w nawozach, stosować go tylko w momencie, kiedy No, jest on wybitnie potrzebny. potrzebny. Wapń, kolejny bardzo ważny składnik. Zacząłem wracać do prawidłowego poziomu. Też unikam dużych ilości wapnia w nawozach wieloskładnikowych, a nie da się, ciężko jest znaleźć po prostu nawozy wieloskładnikowe o zerowej zawartości wapnia. Wapń jest również no, bardzo potrzebny roślinom i mimo tutaj no, wysokiego poziomu nie unikniemy go w nawozach, ale zeszły rok, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to był rok, w którym trawa rosła bardzo intensywnie i sporo tego, tej zielonej masy wyprodukowałem, więc po prostu trawa wciągnęła dużo tego wapnia. Więc spokojnie uzupełniając go w jakichś niewielkich ilościach, nie będę tego wapnia obniżał, ale przynajmniej trzymał na tym poziomie tysiąc osiemset, dwa tysiące dwieście, wtedy byłbym zadowolony. Ok, magnez to jest pierwiastek, który na glebach gliniastych nie jest pożądany w dużej ilości. On ma takie właściwości na glebę, w przeciwieństwie do wapnia, że zasklepia tą glebę jeszcze bardziej i jest ona mniej gruzełkowata. Właśnie spora zawartość wapnia powoduje, że, że gleba jest przepuszczalna, gruzełkowata i ma dobrą strukturę. Natomiast magnez w dużych ilościach, w nadmiernych ilościach niszczy strukturę gleby, więc poziom taki jak tutaj mam, jak widzicie, lekko schodzi on w dół. Też nie mogę uniknąć go w nawozach ze względu na to, że to są nawozy wieloskładnikowe. Zawsze tego magnezu gdzieś tam się pojawi. To on tak powolutku mi tutaj schodzi. Jeżeli będę widział, że spada powyżej, poniżej jakiejś granicy, to po prostu zacznę zwracać uwagę na to, żeby w nawozie się on znajdował. Jeżeli chodzi o chlorki i zasolenie, to te zmiany tutaj no, są dla mnie znakiem zapytania. Nie wiem, jak to nawet skomentować. Myślę, że to do tego przyczynił się też piasek i minerały, które były w nim dostarczone. piętnaście ton piasku, przypominam, dostarczyłem i mogło się coś tutaj z chlorkami i zasoleniem wydarzyć, więc zobaczymy w przyszłym roku, bo raczej w tym roku nie, na pewno nie przewiduję piaskowania, więc zobaczymy, czy będzie taki sam poziom, czy lekko zejdzie w dół, czy, czy będzie rósł, bo jeżeli będzie rósł w dwa tysiące dwudziestym szóstym, no to wtedy będziemy widzieć, że coś yy, trzeba zmienić lub bardziej się temu po prostu przyjrzeć. Jeżeli chodzi o chlorki, to i tak jestem poniżej, grubo poniżej normy. Zasolenie yy, to też są wartości, które są powiedzmy optymalne.
No dobrze, to teraz przejdźmy sobie do planu nawożenia na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok i to, w jaki sposób go buduję. Mam tutaj kilka oczywiście pomysłów, to jest jeden z tych pomysłów, który na dziewięćdziesiąt dziewięć procent po prostu przejdzie. Więc od czego w ogóle zaczynam? Pierwsza, pierwsza podstawowa sprawa, z której należy sobie zdać sprawę, jest to, w jaki sposób w naszej strefie klimatycznej rośnie trawa, w jakich momentach, w jakich miesiącach ona najsilniej przyrasta, kiedy jest największa produkcja tej zielonej masy. I ten wykres zrobiłem sobie trochę w oparciu o materiały, które znalazłem w książkach, w internecie, ale także w oparciu o zdjęcia, które wykonuję <laughs> swojemu trawnikowi i po prostu oceniam sobie jego aktualną kondycję i wprowadziłem sobie tutaj po prostu takie, taki wykres, który pokazuje mi właśnie schemat, czy też tempo takie wzrostu trawy. Od tego zaczynam i do tego przygotowuję moją trawę. W tym Excelu mam taki kalkulator, w którym wbijam powierzchnię w metrach kwadratowych. Powierzchnia mojego trawnika to tysiąc trzysta metrów kwadratowych. Dawkę azotu na hektar i to jest dawka, którą chcę jakby uzyskać. Co tutaj jeszcze mam? Aha, i później jak sobie wprowadzam różne nawozy, to wychodzi mi tutaj podsumowanie tych kilogramów na hektar, czyli to jest, czyli to jest dużo czy za mało, mogę sobie sam to ocenić. Kolejnym, czyli tak, przyjmuję sobie te sto pięćdziesiąt kilogramów czystego azotu na hektar. I te sto pięćdziesiąt kilogramów na tym kalkulatorze dzieli mi się na trzy okresy wegetacyjne, czyli wiosna sześćdziesiąt procent, lato dziesięć procent, jesień trzydzieści procent. Nie mam tu uwzględnionej zimy, ponieważ na zimę dodaję jeszcze troszeczkę azotu organicznego, nawozów takich wolno uwalniających, ale traktuję to poza kalkulatorem. Zazwyczaj stosuję niewielkie dawki tego azotu, tylko takie egzystencjonalne powiedzmy, więc nie wliczam to, tego w kalkulator, a mm, wliczając pewnie, mi, pewnie by to urosło do o jakieś dziesięć piętnaście kilogramów czystego azotu na hektar, więc niewiele, ale nie wliczam sobie tego w kalkulator, bo to też jest zależne od tego, jakie są prognozy pogody na <clears throat> listopad i grudzień i tym warunkuje jakby zastosowanie tego właściwie zimowego nawożenia. Ok, no i co dalej? Tutaj wpisuję sobie oczywiście nazwę poszczególnych nawozów, Ilość azotu z etykiety oraz to jest później współczynnik, współczynnik do kalkulacji. I tutaj mam pozostałe informacje dotyczące nawozu, ile ma fosforu, ile ma potasu dodatkowo. To też mi pomaga, pomaga w ocenie, czy powinienem coś zwiększać lub zmniejszać zgodnie z tymi badaniami. Więc jak widzicie, jedynym pierwiastkiem, który przeliczam w swoim planie nawożenia, jest azot. Resztę, resztę przygotowuję na zasadzie takiej po prostu yy, doświadczeń, czy też po prostu patrzę, ile jest danego pierwiastka i czy go potrzebuję, czy też go nie potrzebuję, i w ten sposób dostosowuję odpowiedni nawóz na odpowiednią porę roku. No dobrze, i przejdźmy sobie teraz do nawozów. Tak się składa, że worki, większość worków to jest dwadzieścia kilogramów. Powierzchnia mojego trawnika tysiąc trzysta metrów i fajnie mi się tak składa, że nie mam żadnych, wiecie, takich obrywów, gdzieś tam resztek niedokończonych. Zawsze wykorzystuję pełne worki. I w tym roku wiosnę rozpocznę sobie od Excela Universala od firmy Torturf. To jest nawóz zawierający dziesięć procent azotu w dwóch formach, pięć fosforu, szesnaście potasu. Dużo potasu, ale uważam, że ten jeszcze niewykorzystany potas z jesieni zosta-, został lub zostanie pobrany wczesną wiosną i trzeba go uzupełnić na ten okres do, do powiedzmy do maja, więc ten nawóz będzie robił robotę od marca do maja. Tutaj później będę ograniczał potas i dopiero w tym zimowym nawożeniu będzie kolejny nawóz, który ma większą ilość potasu. Zobaczymy w przyszłym roku, jak to po prostu wyjdzie. Kolejny nawóz, który będę stosował, to Phoenix Balanced Spring. I tu ciekawostka, Spring będę używał dwa razy w ciągu roku, czyli wiosną i jesienią. I no, w taką bardzo wczesną jesienią. Spring to jest tylko nazwa, tak? Jeżeli chodzi o mm, nawóz od Phoenixa, linię tych nawozów od Phoenixa, jest jeszcze Phoenix Balanced Autumn, natomiast on ma jeszcze więcej potasu, a ja tego potasu chcę po prostu unikać. Dlatego zastosuję dwukrotnie nawóz wiosenny, co nie jest oczywiście błędem. Ważny jest skład tego nawozu. W maju zastosuję kolejny nawóz nowy na mojej liście testowy trzy G Action.
Na papierze ten nawóz wygląda bardzo ciekawie, jest on bardzo budżetowy, ma fajne proporcje do utrzymywania takiego, takiego stanu rzeczy, jaki mam, czyli, czyli wysokie, powiedzmy, wysokie poziomy fosforu i potasu. To ten nawóz wydaje się być całkiem spoko, ponieważ ma większy właśnie udział azotu do fosforu i potasu, więc myślę, że przyda mi się on w utrzymywaniu tych pierwiastków w normie, a nie podwyższaniu ich, więc jego zastosuję jakby w drugiej dawce wiosennej i na początku wczesnej jesieni, czyli w momencie, kiedy ta trawa znowu zaczyna intensywnie rosnąć. Jeżeli chodzi o lato, to moim specjalistą od lata póki co jest nawóz TerraLift T X dziesięć z mikoryzą, z wetting agentem. On ma pierw-, składniki to jest pięć, dwa, osiem, przy czym działa naprawdę długo. sześć do ośmiu tygodni spokojnie będziecie widzieć jego działanie, więc ja go używam właśnie latem, bo on nie pobudza tej trawy do takiego silnego wzrostu, a dostarcza jej właściwie wszystkiego, czego ona potrzebuje w, w lato, tak? Czyli musi dbać o ten system korzeniowy, więc jest trochę potasu, trochę fosforu, ale też i trochę azotu, bo azot też jest ważnym pierwiastkiem w lato, tak? Żeby, żeby ta trawa mogła w zdrowiu funkcjonować. Więc właściwie tutaj, jeżeli chodzi o lato, to jest jeden nawóz, no i jesień, tą wczesną jesień sobie tutaj już opowiedzieliśmy. I jeżeli chodzi o zimowe nawożenie, to albo, albo powtórzę to Tiplexem osiem zero szesnaście, albo postawię właśnie na TerraLifta T X dziewięć. On ma mniejszą zawartość, zawartość mniejszą ma właśnie potasu, troszeczkę fosforu, dokładnie jeden, więc w porównaniu do Tiplexa tam było chyba osiem zero szesnaście, osiem zero szesnaście czy osiem zero osiemnaście, to mniej tego potasu właśnie zgodnie z tymi badaniami, badaniami gleby, które mi wyszły. Jeżeli chodzi, no dobrze, i to jest właściwie tyle, jeżeli chodzi o nawożenie trawnika nawozami posypowymi, czyli, czyli kilka tych nawozów nowych będę sobie testował. W przyszłym roku pewnie będę miał kolejne nowe nawozy do testowania, więc też się z Wami z tym podzielę. Podzielę się z Wami też w trakcie sezonu poszczególnymi, poszczególnymi moimi obserwacjami oraz też z każdym odcinkiem będę Wam więcej opowiadał o tych nawozach, dlaczego je stosuję, co uważam, że jest w nich ciekawego. No i będziecie mogli również sobie to wypróbować. Jeżeli chodzi o, czyli no to się kończy jakby tutaj nawożenie posypowe. Jeżeli chodzi o wszystkie biostymulatory, odżywki i tak dalej, i tak dalej, tutaj postępuję zgodnie z etykietami, więc nie ma, nie ma tutaj ilości. Mam tylko czas, w którym poszczególne pierwiastki stosuję, czy tam poszczególne biostymulatory i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, przez cały sezon, właściwie od, od marca do października, listopada, raz w miesiącu kwasy humusowe. To jest w ogóle super sprawa. Kwasy humusowe możecie też zobaczyć na jednym z moich odcinków, jak działają na glebę, na trawy, więc tam poznacie moje, moją opinię na temat tych kwasów humusowych. Jeżeli chodzi o mikroorganizmy, tutaj jakieś bakterie, tak, czyli je, mikroorganizmy należy stosować w nieco wyższych temperaturach, bo bakterie w niższych temperaturach po prostu nie są aktywne, więc sądzę, że tutaj gdzieś tam od kwietnia, kwiecień, maj, pewnie jeszcze tutaj czerwiec, czerwiec będę stosował, czyli zobaczymy, jak będzie wyglądało, wyglądała pogoda. Ale chodzi o to, że tutaj będę stosował mikroorganizmy do mineralizacji resztek pożniwnych, czyli do przetrawiania tego, tej ściętej trawy, która tutaj będzie się bardzo dużo produkować, więc muszę te mikroorganizmy wspierać, zwiększać ich populację, żeby przetrawiać tę tą moją ściętą trawę. Później już odpuszczam, bo nie chcę przestymulować właśnie tych mikro, mikroorganizmów. Nie chcę ich zastosować za dużo, bo, bo to też jest niekorzystna sytuacja. Magwit, czyli cukry i aminokwasy, też kontynuuję tutaj właściwie do lipca. W sierpniu sobie odpuszczam, bo słyszałem gdzieś coś, że tego typu produkty raczej powinno się stosować właśnie do sierpnia. Nie wiem, muszę jeszcze sobie potwierdzić tą informację. <clears throat> Chodzi tutaj o, o pędraki właśnie. Coś, coś z tym słyszałem, ale na ten moment nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć. Żelazo pewnie zastosuję jeszcze w marcu dodatkowo, mimo że ono będzie się znajdowało w tym Excelu, ale jeszcze do liścia, do liścia dostanie trawa. Kwiecień, maj, czerwiec, co, co tutaj mamy? Czerwiec, później w lipcu odpuszczam, wracam z nimi we wrześniu, w październiku.
Optysil, czyli taki specjalista umie od stresujących momentów. Ja go stosuję, krzem się stosuje do wysycenia, czyli właściwie do momentu, kiedy w roślinie będzie jakby full go. I ja go stosuję od kwietnia, kwiecień, maj, czerwiec, bo on ma właśnie w czerwcu, w lipcu działać na tą trawę, zabezpieczać ją przed patogenami, przed grzybami, chorobami grzybowymi. I powtarzam później sierpień, wrzesień, październik, żeby przygotować do kolejnej fali tych właśnie chorób grzybowych. Mikroelementy właściwie całym rokiem. Tutaj różne są dawki, jeżeli chodzi o mikroelementy, czyli taki mój zestaw, gdzieś tam jest kalciprim, czasami siarkol, tutaj przy tych wiosennych. Tam jest dużo naprawdę, co mi wpadnie w rękę, co tam jeszcze mam, jakiś mikro plus, bor, w różnych momentach to, to tutaj powtarzam. Jest niewielkie przesunięcie w tydzień po tygodniu w stosunku do tych, ze względu na to, że ze względu na to, że no nie chcę już takich super miksów robić w tym opryskiwaczu, dać trochę roślinom jakby więcej, więcej czasu na, na zmetaboli-, zmetaboli-, <laughs> zmetabolizowanie tego, co ode mnie dostają, ale jak widzicie, tych zabiegów dolistnych jest dużo i ten opryskiwacz, który zbudowałem w zeszłym roku, naprawdę mi się przydaje. Jeżeli chodzi o wetting agenta, zobaczymy, jeszcze nie stosowałem, jeszcze nie stosowałem wetting agenta, zobaczymy, jakie będą prognozy na ten, na te wakacje. Bakterie N F X, czyli azoto, fosforo, power i tak dalej. To też chcę sobie uzupełniać tutaj właśnie w tym okresie właśnie czerwiec, lipiec, kiedy schodzę z dawką azotu w nawozach posypowych, ale zależy mi na tym, żeby rośliny te składniki łatwo pobierały, więc, więc tutaj będzie te, ten, te dwa w lipcu, w czerwcu, lipcu zobaczymy, jak będzie pogoda wyglądała. No i fungicyd raz, raz gdzieś tam pod koniec maja, początek czerwca. Wtedy jest moment, kiedy trzeba zwrócić uwagę na prognozy pogody i to, co się dzieje. Więc mniej więcej tak wygląda mój taki program pielęgnacji mojego trawnika. No i tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, uwagi, chcecie, chcecie na jakiś temat podyskutować, to zapraszam do sekcji komentarze. Jeśli materiał był dla Was ciekawy, zachęcam do subskrybowania i lajkowania filmików, ponieważ algorytm, algorytm to lubi, więc przyda się to do rozwoju kanału. Dziękuję wszystkim za uwagę, miłego wieczoru i do zobaczenia. Wszystkiego zielonego.